Szkoły, to damy to na ręce. To proszę bardzo. Wyjątkowe wydarzenie. Było to zakończenie konkursu Polska Kwitnie, wręczenie nagród dla zwycięskich szkół z terenu naszego pięknego kraju.
Konkurs Polska Kwitnie ma na celu promocję zakładania tak zwanych łąk kwietnych. W uroczystym zakończeniu konkursu osiemnastego listopada wzięli udział posłowie na Sejm Przemysław Drabek i Grzegorz Puda.
W konkursie wzięło udział sto trzydzieści siedem szkół. Zostały przyznane pierwsza, druga i trzecia nagroda.
Nagrodę dostaliśmy za kwietną łąkę w ogóle, która była teraz w, organizowana w Polsce i zajęliśmy drugie miejsce. Sialiśmy łąkę w ogóle z herbem, który miał kształt uśmiechu.
Zwycięzcami konkursu Polska Kwitnie zostali uczniowie ze szkoły w Ełku.
Jest to bardzo edukacyjna sprawa, możemy dużo się nauczyć dzięki temu. Na pewno bardzo zżyliśmy się dzięki temu, bo spędzaliśmy dużo czasu na powietrzu. Była to też dla nas forma odstresowania się od szkoły. Byliśmy naprawdę zżyci, dużo pracy w to włożyliśmy i bardzo dużo też się nauczyliśmy dzięki temu.
Przygotowaliśmy cudowną i najpiękniejszą łąkę kwietną na Mazurach. Te prace zaczęły się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku od przygotowania podłoża, od wykopalisk na terenie naszej szkoły i od wysiania łąki kwietnej.
Wszystkie nasze lekcje wychowawcze, które mamy z naszą wychowawczynią, naszą tutaj główną organizatorką tego, poświęcaliśmy tam. Chodziliśmy też w naszym wolnym czasie, były pielone przecież podczas wakacji. Nasi wychowankowie internatu też dużo czasu poświęcali swojego prywatnego po lekcjach, tak samo jak i my.
Jeżeli chodzi o tworzenie właśnie takich miejsc jak łąki kwietne, to już sami wiemy i ekolodzy, i całe, myślę, że społeczeństwo i ogólnie ludzie, że jest to bardzo ważna i potrzebna rzecz. U nas na Mazurach nie brakuje nam tego środowiska naturalnego, owadów, pszczół i tak dalej. Natomiast chcielibyśmy w, w ten sposób, jeżeli by się dało, wzbogacić to, co już mamy, tak? I pomóc przyrodzie zyskać równowagę.
Dla mnie największym zaskoczeniem to jest to, że wygrała szkoła, to nasz, nasz konkurs Polska Kwitnie, wygrała szkoła z uczniami dorosłymi, że, że, że dorośli, bo w zasadzie to była czwarta, piąta klasa technikum. My przewidywaliśmy na początku ten konkurs dla dzieci szkół podstawowych, bo zakładaliśmy, że łatwiej jest, będzie powiedzmy technicznie sprawę ogarnąć, bo powie pani, dzieciom trzeba robić, dzieci będą robić. Później rozszerzyliśmy formułę, ponieważ zgłosiła się, zgłosiły się też szkoły średnie, rozszerzyliśmy formułę i okazuje się, że, że wygrała szkoła średnia i dla nas wielkie zaskoczenie, że młodzież tak naprawdę sama z siebie chciała w tym uczestniczyć. Chciała, mało tego, że, że pracowali ponad pół roku przy tym projekcie, to jeszcze z, z drugiego końca Polski przyjechali z wielkimi przygodami i to jest, wydaje mi się, coś, co im zostanie w głowach A trudno jest, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, przekazać takie informacje młodzieży. Także tu myślę, że to jest taki największy sukces dla nas.